Nikt się tego nie spodziewał. Ani Wall Street, ani Toyota. Nawet inżynierowie Tesli nie byli gotowi na to, jak szybko to się rozwinie. Elon Musk właśnie zrzucił bombę, która wpędziła cały świat pojazdów elektrycznych w swobodny spadek. Prawdziwy działający akumulator ze stałym elektrolitem. Zasięg tysiąc mil. Pełne naładowanie w zaledwie pięć minut. Bez wąskiego gardła w litowo-jonowym akumulatorze. Żadnych zależności od kobaltu. Żadnych kompromisów. To nie jest demonstracja laboratoryjna. Już zjeżdża z linii pilotażowych Tesli w Gigar, w Nevadzie i zmierza prosto do produkcji na pełną skalę. Zaczynamy od kompaktowej Tesli poniżej trzydzieści zero dolarów, która może przebić sprzedażą wszystkie inne samochody elektryczne, jakie kiedykolwiek wyprodukowano. Panasonic się spieszy, Ford się zatrzymuje. Tradycyjni producenci samochodów stracili czterdzieści sześć miliardów dolarów wartości rynkowej w ciągu trzy dni, a startupy produkujące akumulatory pozostawione w tyle. Bo nie chodzi o zasięg, chodzi o kontrolę, o infrastrukturę, szybkość, przystępna cena i wolność od chaosu związanego z litem. Elon Musk nie tylko zmienił samochód. Mógł po, po prostu zmienić zasady dotyczące wszystkiego, co jest zasilane baterią. Samochody, samoloty, domy, siatki, satelity, wszystko. Technologia półprzewodnikowa miała być odległa o dekady, ale Tesla to urzeczywistniła. Teraz na dużą skalę. Tym razem to nie tylko krok naprzód. To skok, którego nikt nie może zignorować. Jeśli jesteś gotowy zobaczyć, co to oznacza dla przyszłości energetyki, kliknij lubię to, zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej przełomowych informacji i zostaw komentarz poniżej. Czy to ten moment, w którym Tesla naprawdę zostawia wszystkich w tyle? Przez cztery lata świat baterii tkwił w litowym więzieniu. Wszyscy wiedzieli, że ogniwa litowo-jonowe są wydajne, ale wszyscy wiedzieli też, że wiążą się z nimi brutalne kompromisy. Łatwopalne elektrolity, ograniczony zasięg, powolne ładowanie i tykające zagrożenie pożarowe. Najważniejsze pytanie brzmiało, kto pierwszy się uwolni. Nagle Tesla całkowicie zmieniła scenariusz. Bez efektownych prezentacji, żadnych wirusowych odliczań w mediach społecznościowych.
Żadnych premier produktów w hollywoodzkim stylu. Zamiast tego, za zamkniętymi drzwiami i dochowując przysięgi tajemnicy Tesla, ujawniła matkę wszystkich bomb. Podczas tajnego spotkania inwestorów zamkniętego dla mediów i opinii publicznej, Elon Musk i jego zespół dyskretnie potwierdzili to, o czym branżowi insiderzy śmiali się jedynie szeptać. Baterie ze stałym elektrolitem nie tylko się pojawiają, ale już są. Mowa o ogniwach akumulatorowych, które były rygorystycznie testowane w laboratoriach Tesli przez ponad osiemnaście miesięcy, zasilając prototypowe pakiety o wydajności, którą kiedyś uważano za science fiction. Nagłówek był wstrząsający. Tysiąc mil na jednym ładowaniu. Nie był to optymistyczny scenariusz, nie był to teoretyczny cel, ale potwierdzony kamień milowy. A co najważniejsze, te baterie ładują się w mniej niż pięć minut. Zgadza się. Ta sama technologia, która pozwala przejechać cały kraj na jednym tankowaniu, ładuje się szybciej niż zaparzenie filiżanki kawy. Tesla nie zaprezentowała tego dnia nowego samochodu, ale to nie miało znaczenia. Pokazali coś o wiele potężniejszego. Działające ogniwo akumulatorowe, które po cichu niweluje wszelkie ograniczenia stojące na drodze dzisiejszych pojazdów elektrycznych. Elon Musk nazwał to ostatnim elementem układanki pojazdów elektrycznych. I tymi słowami z dnia na dzień zmienił cały krajobraz pojazdów elektrycznych. Media gorączkowo próbowały rozszyfrować pojedynczy wyciek zatytułowany Beyond Lithium, poza litem. Bo dokładnie to oznacza era baterii litowo-jonowych, która przez ostatnie dwie dekady napędzała każdy telefon, laptop i samochód elektryczny, dobiega końca. Tesla zmieniła koncepcję baterii i nic już nie będzie takie samo. Co zatem czyni ten przełom tak monumentalnym? Po pierwsze, Tesla wyeliminowała niebezpieczne ciekłe elektrolity, które były piętą achillesową baterii litowo-jonowych. Zamiast łatwopalnej lotnej cieczy, nowy akumulator wykorzystuje stałą mieszankę polimerów ceramicznych, która jest stabilna, bezpieczna i wydajna. Gęstość energetyczna wzrosła prawie dwukrotnie, skacząc z około dwieście pięćdziesiąt kilogramów w najlepszych dzisiejszych ogniwach do zdumiewających czterysta pięćdziesiąt kilogramów. Wyobraź sobie, jak można zmieścić dwukrotnie większą moc w akumulatorze o tym samym rozmiarze i przy mniejszej wadze. Oznacza to lżejsze pojazdy, większy zasięg i lepszą wydajność.
Nowe ogniwa akumulatorów Tesli są o trzydzieści procent lżejsze i o piętnaście procent mniejsze niż ogniwa w obecnym modelu U S dwa tysiące sto siedemdziesiąt. Ale nie chodzi tylko o to, by zmieścić więcej mocy w mniejszej przestrzeni. Akumulator półprzewodnikowy jest również sztywniejszy strukturalnie, dzięki czemu stanowi część ramy samochodu, co poprawia sztywność i bezpieczeństwo. Wewnątrz tych ogniw kryje się tajna broń anoda wzbogacona grafenem, która niemal całkowicie eliminuje powstawanie dendrytów, mikroskopijne igłowate narośla, które powodują awarie akumulatorów i pożary w tradycyjnych akumulatorach litowo-jonowych. Wewnętrzne testy Tesli wykazały, że ogniwa te przeszły ponad dwa tysiące pięćset pełnych cykli ładowania i rozładowania z degradacją poniżej osiem procent. Niesamowita żywotność, która może przełożyć się na ponad milion mil jazdy bez poważnego spadku pojemności. I to nie wszystko. Konstrukcja półprzewodnikowa zapewnia niską temperaturę, naprawdę niską, nawet przy intensywnym ładowaniu i rozładowywaniu, zapobiegając niebezpiecznemu wzrostowi temperatury, który może spowodować pożar baterii. Rewolucja nie kończy się na ogniwie baterii. Tesla również całkowicie przeprojektowała infrastrukturę ładowania. Przedstawiamy Supercharger Gen pięć, bestię zdolną do pompowania oszałamiającej mocy dwa przecinek dwa megawatów przez chłodzony cieczą system kabli. To nie tylko szybkie ładowanie, to surowa przemysłowa transmisja energii. Dzięki tej technologii właściciele Tesli mogą podłączyć się do gniazdka i naładować w mniej niż pięć minut. Koniec z piętnaście czy dwadzieścia minutowymi postojami. To błyskawiczny zwrot akcji, dzięki któremu pojazdy elektryczne są równie wygodne jak samochody benzynowe, a może nawet wygodniejsze. Haczyk. Sieć energetyczna nie jest jeszcze gotowa na dostarczanie tych astronomicznych skoków energii do każdej stacji ładowania. Ale rozwiązanie Tesli jest genialne. Każda stacja Supercharger Gen pięć będzie połączona z lokalnymi megapackami, gigantycznymi stacjonarnymi systemami akumulatorów, które powoli ładują się z sieci, a następnie uwalniają zmagazynowaną energię w potężnym impulsie, gdy samochód jej potrzebuje. Oznacza to brak obciążenia lokalnych sieci energetycznych, brak przerw w dostawie prądu i prędkość ładowania przewyższającą wszystko inne na świecie. Tesla nie ogranicza się tylko do akumulatorów. Przeprojektowują cały ekosystem ładowania, aby w pełni wykorzystać potencjał swojej nowej technologii. Bezpieczeństwo, kluczowy czynnik w technologii akumulatorów, również uległo rewolucji.
Ogniwa półprzewodnikowe nie tylko oferują lepszą wydajność, są znacznie bezpieczniejsze niż jakiekolwiek inne dostępne obecnie na rynku. Wytrzymują ekstremalne wahania temperatur od minus trzydzieści do dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza bez pęcznienia, przeciekania ani awarii. Testy przebicia, które spowodowałyby zapłon lub eksplozję tradycyjnych akumulatorów litowo-jonowych, pozostawiają te stałe akumulatory całkowicie nienaruszone. Tesla poszła o krok dalej, przeprowadzając testy zderzeniowe prototypowych akumulatorów w zmodyfikowanym podwoziu modelu trzy zgodnie z protokołami N H T S A. Rezultaty: o dziewięćdziesiąt dwa procent mniejsze rozprzestrzenianie się ciepła podczas symulowanych pożarów w porównaniu z akumulatorami litowo-jonowymi. Akumulator półprzewodnikowy działa niczym tarcza wewnątrz samochodu. Element nośny, który poprawia integralność strukturalną pojazdu, dodając nowy poziom bezpieczeństwa w razie zderzenia. To już nie tylko źródło energii. To twierdza nie do zdobycia. Tesla uzbroiła bezpieczeństwo akumulatorów w sposób, który zredefiniuje standardy pojazdów elektrycznych, a być może i całej przyszłej technologii zasilanej akumulatorami. To nie tylko szum medialny czy spekulacje. Cicha rewolucja Tesli w laboratoriach akumulatorów położyła podwaliny pod rewolucję w branży, która odbije się szerokim echem wśród producentów samochodów, dostawców energii i dostawców surowców. Przełom w dziedzinie akumulatorów półprzewodnikowych obiecuje rozwiać obawy dotyczące zasięgu, wyeliminować długie czasy ładowania i zapewnić poziom bezpieczeństwa, który wcześniej uważano za niemożliwy. To moc pozwalająca przejechać tysiąc mil, naładować się w pięć minut, a wszystko to dzięki akumulatorowi, który waży mniej, działa dłużej i nie zapala się. Tesla nie tylko ogłosiła nowy akumulator, zapowiedziała nową erę. A jeśli wcześniej myślałeś, że wyścig pojazdów elektrycznych był zacięty, zastanów się jeszcze raz. W chwili, gdy bateria Tesli ze stałym elektrolitem ujrzała światło dzienne, choćby tylko szeptem, efekt domina przerodził się w falę uderzeniową. Za kulisami całe firmy wpadły w panikę. W Panasonicu zabrzmiały dzwonki alarmowe, ale nie ze strachu. Firma była już w samym środku burzy. Kilka tygodni przed ujawnieniem informacji firma podpisała umowę na wspólną pilotażową linię produkcyjną z Teslą w Giga Nevada. Po cichu i strategicznie nie była to już relacja dostawca-klient. To był sojusz o wysokiej stawce.
Tymczasem w Chinach C A T L, największy na świecie producent akumulatorów, podjął działania. Posiedzenia zarządu nabrały tempa. Zespół zarządzający zażądał natychmiastowych konsultacji regulacyjnych w celu aktualizacji całego planu rozwoju układów scalonych. Nie chodziło o nadrabianie zaległości. Chodziło o przetrwanie, bo oś czasu właśnie została przerysowana, a oni się na niej nie znajdowali. Po drugiej stronie Pacyfiku G M wstrzymało działanie. Cicho, pilnie. Ich szeroko reklamowana platforma Ultium, fundament ich elektrycznej przyszłości, nagle stanęła pod znakiem zapytania. Inżynierowie zostali wciągnięci w ocenę zderzeń. Prawnicy analizowali patenty Tesli na ceramiczny elektrolit. Każdy projekt był weryfikowany. Toyota, ich wiodący światowy cel w zakresie pojazdów elektrycznych z ogniwami stałymi do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, niegdyś dumny punkt odniesienia w branży, teraz wyglądała jak nagłówek ze starej gazety. Przełom Tesli nie tylko ją wyprzedził, ale wręcz uczynił ją nieistotną. W ciągu zaledwie czterdziestu ośmiu godzin w raportach analityków nastroje zmieniły się z pewności w panikę. Banki i firmy technologiczne, które kiedyś prognozowały, że Tesla będzie miała przewagę technologiczną przez dwa lata, nagle podniosły tę prognozę do sześciu, a może nawet siedmiu lat. I nawet to wydawało się optymistyczne, bo w przeciwieństwie do innych Tesla nie składała obietnic. Dotrzymywała obietnic. Podczas gdy konkurencja wciąż publikowała komunikaty prasowe, Tesla testowała w ciszy. Nie w laboratoriach, nie w symulacjach, ale w drodze, w ruchu, globalnie. czterdzieści osiem pojazdów Tesla wyposażonych w akumulatory ze stałym elektrolitem działa dyskretnie w Ameryce Północnej, Europie i Chinach. Nie są to modele wystawowe ani egzemplarze demonstracyjne. Stanowią część floty pojazdów zbierających dane w ukryciu, objętych komercyjnymi umowami o poufności zakamuflowanych, tak by przypominały zwykłe Tesle. Ale pod maską pisze się historia. Te pojazdy nie tylko udowadniają zasięg. Sprawdzają wytrzymałość osiągi w ekstremalnych warunkach klimatycznych i odporność na obciążenia związane z szybkim ładowaniem. Inżynierowie obserwują krzywe degradacji, analizują retencję cyklu i rejestrują zachowanie akumulatora w niskich temperaturach w miejscach, w których ogniwa litowe zazwyczaj zawodzą. A wstępne wyniki porażające. Pojazdy testowe pokonują średnio dziewięćset sześćdziesiąt pięć mil na jednym ładowaniu w rzeczywistych warunkach jazdy, w mieszanych warunkach bez ani jednego postoju na stacji ładowania. Tesla nie ukrywa danych.
Zaplanowała ich publiczną publikację na pierwszy kwartał przyszłego roku. Jeśli opublikowane liczby choć zbliżą się do wewnętrznych wskaźników, nie będzie to tylko news. To będzie rozliczenie. Bo walidacja w realnym świecie to granica, której żaden konkurent nie przekroczył. Tesla po prostu ją przekroczyła. Ale ta historia nie kończy się na samochodach. Bo Elon Musk nie zbudował Tesli po to, by produkować pojazdy elektryczne. Stworzył ją po to, by na nowo zdefiniować samą energię. A teraz ta obietnica rozszerza się, wykraczając poza koła, poza autostrady, prosto do sieci elektroenergetycznej. Począwszy od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, Tesla rozpocznie integrację ogniw półprzewodnikowych w swoich Powerwallach i Megapackach. Efekt. Systemy magazynowania energii, które są lżejsze, chłodniejsze i w pełni piętrowalne, redukują koszty instalacji o osiemnaście procent i podwajają żywotność. Oznacza to, że domy, które kiedyś magazynowały energię słoneczną przez jeden dzień, teraz mogą ją magazynować przez prawie dwa pełne dni, bez potrzeby stosowania rozbudowanej infrastruktury ani drogich dodatków. W najbardziej odległych zakątkach świata, wioskach na Alasce, australijskich placówkach wyspach odłączonych od tradycyjnych sieci energetycznych, nowe akumulatory Tesli będą zasilać pilotażowe instalacje niezależne od sieci, które w sto procent opierają się na energii odnawialnej, dzięki akumulatorom półprzewodnikowym, które ładują się w niecałe dwie godziny z bezpośredniego źródła energii słonecznej. To nie jest teoria. Budowa już się rozpoczęła. To nie tylko modernizacja domów, to systemy uwalniania energii dla krańców cywilizacji. I są budowane z wykorzystaniem tej samej platformy akumulatorowej, która zasila nową generację pojazdów, dział energetyczny i motoryzacyjny Tesli. Teraz na tym samym paliwie. I oto część, która wywoła szok na rynkach światowych. Ta nowa bateria nie tylko działa lepiej, ale jest też inteligentniejsza. Łańcuch dostaw technologii półprzewodnikowej Tesli nie ma sobie równych na świecie. Bateria nie zawiera kobaltu niklu i zawiera mniej niż pięć procent litu w stosunku do masy. To samo w sobie eliminuje geopolityczne problemy związane z zależnościami w górnictwie i handlu. Ceramiczny elektrolit wykonany z mieszanki tlenku litu i fosforanu jest nie tylko nietoksyczny i obojętny, ale także skalowalny w ramach istniejących linii produkcyjnych gigafabryki Tesli. Nie ma potrzeby przeprojektowywania maszyn. Wystarczy zaktualizować materiały wejściowe, a te materiały pochodzą z rodzimego kraju.
Dzięki temu, że większość materiałów pochodzi z Ameryki Północnej, Tesla z powodzeniem ominęła krytyczne wąskie gardła w dostawach minerałów, które nękały innych producentów samochodów. Koniec z czekaniem na kobalt z Kongo. Koniec z niklem z Indonezji. Koniec z problemami z pierwiastkami ziem rzadkich z zagranicy. Aby jeszcze bardziej zacieśnić ten łańcuch dostaw, Tesla zbudowała w Teksasie zupełnie nowy zakład produkcji anod, obniżając koszty wysyłki o ponad czterdzieści procent i eliminując opóźnienia spowodowane globalnymi wąskimi gardłami w transporcie. To integracja pionowa na sterydach. To nie tylko baterie produkowane w Ameryce. To całe ekosystemy baterii wyhodowane od podstaw na rodzimej ziemi. Do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku Tesla zamierza produkować osiemdziesiąt procent komponentów baterii ze stałym elektrolitem w całości, we własnym zakresie, tworząc to, co analitycy już teraz nazywają najbezpieczniejszą i najbardziej skalowalną platformą energetyczną w świecie zachodnim. Jeśli ten cel zostanie osiągnięty, Tesla nie będzie już tylko firmą samochodową. Stanie się suwerennym mocarstwem energetycznym. Ale wizja nic nie znaczy bez realizacji. Podczas gdy krytycy wciąż opracowywali dokumenty, Tesla już na masową skalę przeciskała elektrony przez ogniwa ceramiczne. Podczas gdy świat wciąż łapie oddech, Tesla już przyspiesza. Dwie pilotażowe linie półprzewodnikowe zostały po cichu uruchomione w Giga Nevada. W pełni sprawne, szokująco wydajne. Początkowa zdolność produkcyjna dwieście pięćdziesiąt zero pakietów rocznie. Nie prototypy, nie komórki koncepcyjne. Prawdziwe pakiety, gotowe do instalacji. I tu niespodzianka. Wewnętrzna wydajność Tesli w przypadku ogniw nowej generacji osiągnęła dziewięćdziesiąt jeden procent. To nie jest jakość laboratoryjna, to jakość produkcyjna. Nikt inny nie przekroczył nawet siedemdziesiąt procent. Potem przyszła automatyzacja. Pełnowymiarowa robotyczna obsługa ceramicznych arkuszy elektrolitycznych. Zero zanieczyszczeń wilgocią. Zamknięte linie produkcyjne działają w oparciu o pętle sprzężenia zwrotnego, monitorowane przez sztuczną inteligencję. Efekt. Koszty pracy obniżone o sześćdziesiąt procent na opakowanie.
Wyeliminowano błąd ludzki. Prędkość podwoiła się. Nie chodziło tylko o produkcję. To była chirurgiczna precyzja na skalę przemysłową. A to była tylko Nevada. Następny przystanek Giga Meksyk. Jeszcze w budowie, ale już przeprojektowany od podstaw. Żadnych linii hybrydowych. Żadnych stacji litowo-jonowych. Tylko inżynieria oparta na czystej konstrukcji dla nowej ery baterii. A do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Meksyk wprowadzi na rynek pierwszą Teslę z elektrolitem bez płynu i w sto procent ceramiczną architekturą. Ten samochód nie jest już teorią. Ma nazwę. Oznaczony kryptonimem Model Q, to nie tylko kolejny crossover. To pierwsza w historii Tesla zbudowana od podstaw na tranzystorach. I wszystko w niej łamie zasady. Tysiąc mil zasięgu w warunkach rzeczywistych. Pięć minut do pełnego naładowania. Poniżej trzydzieści tysięcy. To nie ewolucja. To zakamuflowane wyginięcie silników spalinowych. Model Q wykorzystuje nową technologię Tesli polegającą na integracji ogniw z nadwoziem, dzięki czemu akumulator staje się częścią podwozia. To oznacza brak zbędnego balastu, brak nadmiaru metalu. Cała platforma o dwadzieścia osiem procent lżejsza niż model Ilowy, a jednocześnie mocniejsza, sztywniejszy, bezpieczniejszy. A ponieważ od samego początku jest projektowany z myślą o masowej produkcji, Tesla spodziewa się, że stanie się ich najlepiej sprzedającym się samochodem wszechczasów. Tak, nawet większy niż Model trzy. Ale podczas gdy Tesla szła naprzód, reszta branży zaczęła się rozpadać. Tradycyjni producenci samochodów, którzy przez lata modernizowali fabryki, dostosowując je do technologii litowo-jonowej, stanęli teraz w obliczu ponurej matematyki nieistotności. Miliardy utopione w gigafabrykach nagle stały się ślepą uliczką. G M podobno wstrzymał całą ekspansję Ultium. Plan rozwoju technologii półprzewodnikowych Toyoty, niegdyś chluba działu badawczo-rozwojowego, został uznany za spóźniony i niewystarczający pod względem mocy przez własnych inżynierów. Giganci baterii, tacy jak L G, Panasonic i S K On, zaczęli się spieszyć. Negocjacje licencyjne z zespołem prawnym Tesli rozpoczęły się w ciągu kilku dni. Dotyczyły one zwłaszcza patentu na ceramiczny elektrolit. Twierdzili, że nie jest on możliwy, nawet w stabilnym, skalowalnym formacie. Teraz chcą to wprowadzić. Ale koszt? Podobno ponad cztery miliardy dolarów za samą umowę o podstawowym użytkowaniu. Tesla nie rozdawała żadnych kół ratunkowych. Wspinaczka po drabinie, a potem nastąpił szok rynkowy.
W ciągu zaledwie trzech dni handlowych akcje Legacy E V i akumulatorów straciły ponad czterdzieści sześć miliardów dolarów. Startupy, które obiecywały chemię nowej generacji, nagle odkryły, że ich pomysły stały się nieaktualne. Firmy produkujące anody krzemowe, producenci jonów sodowych, marzyciele o litowo-powietrznych ogniwach zniknęli z pierwszych stron gazet, stając się przypisami. Jeden z analityków napisał, że to już nie wyścig technologiczny, to sprzątanie. Elon Musk, który nigdy nie przeoczył ani chwili, napisał na Twitterze jedno zdanie, które wstrząsnęło kręgami inwestorów. Nie chodziło tylko o zasięg. Chodziło o koniec kompromisów. I właśnie o to chodziło. Ponieważ ta nowa bateria nie tylko udoskonaliła stare pomysły, ale wręcz wyeliminowała ich potrzebę. Stacje ładowania. Mniej istotne, skoro można zatankować w pięć minut. Obawy o degradację baterii zniknęły. Obawy o środowisko związane z wydobyciem kobaltu zniknęły. Globalne łańcuchy dostaw rozciągały się na cztery kontynenty, zastąpione krajowymi fabrykami zasilanymi energią słoneczną i wiatrową. Tesla nie tylko wynalazła na nowo baterię. Zmieniła ekonomikę mobilności, zaburzył ramy czasowe, zaprzeczył przewidywaniom i przebił sufit, który wszyscy uważali za pięć lat za gruby, by go przebić. A teraz, dzięki technologii półprzewodnikowej, w pełni zintegrowanej z Powerwallami megapackami, a wkrótce nawet z prototypami lotniczymi, przyszłość wygląda na przepisaną na nowo. Bo ta bateria nie ogranicza się tylko do samochodów. Wyobraź sobie mega akumulację energii w skali sieci, która ładuje się w niecałe dwie godziny, używając wyłącznie paneli słonecznych. Wyobraź sobie wiejskie wioski na Alasce, które działają dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu bez oleju napędowego. Wyobraź sobie kontenerowce przepływające oceany bez emisji. Albo rakiety lądujące z systemami napędowymi ważącymi o czterdzieści procent mniej. To nie jest hipotetyczne. To już jest testowane za zamkniętymi drzwiami. Nawet eksperci z branży lotniczej zwrócili na to uwagę. Raporty od osób z firmy SpaceX sugerują, że technologia ogniw ceramicznych jest obecnie oceniana pod kątem przyszłych misji, zwłaszcza tam, gdzie stosunek masy do energii ma kluczowe znaczenie. Satelity, drony, a nawet samoloty dalekiego zasięgu. Wszystkie te platformy stanowią potencjalne platformy dla tej rewolucji w dziedzinie baterii, a wszystko zaczęło się od jednej decyzji odrzucenia zasad i zbudowania czegoś, co miało nie istnieć do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Ale Tesla nie czekała na przyszłość.
Przesunęła ją o dekadę do przodu. Branża motoryzacyjna nie koncentruje się już tylko na mocy, momencie obrotowym i luksusowych wnętrzach. Chodzi o gęstość magazynowania, kinetykę ładowania i interfejs sieciowy. Kto jest właścicielem baterii, jest właścicielem przyszłości. A teraz Tesla nie tylko przoduje, działa bezkonkurencyjnie. Era litu dobiegła końca. Rozpoczęła się era ciał stałych. Jak zawsze Elon Musk nie podążał za trendem. Zmienił zasady gry. Więc jeśli i ciebie to zamurowało, kliknij ten przycisk, żeby dotrzeć do większej liczby osób. Zasubskrybuj, żeby być na bieżąco z kolejną falą uderzeniową i zostaw komentarz, bo kolejna zapowiedź Tesli może sprawić, że ta będzie wyglądać na drobnostkę.